To chyba będzie najkrótszy odcinek na kanale, ponieważ będzie dotyczył najbardziej podstawowego podziału liczb. I ładniejsze grafiki macie w internecie, w podręcznikach możecie sobie zerknąć. Natomiast nadal gdzieś tam bywają z tym problemy, więc czuję się zobowiązany, by wam to przedstawić. Ten pojemnik żółty to są liczby rzeczywiste, czyli wszystkie liczby ever, jakie w ogóle mogą być. I w nim mamy dwa oddzielne zbiory. Zbiór pomarańczowy, czyli liczb niewymiernych, oraz zbiór zielony, czyli liczb wymiernych. Czym one się różnią? Liczby wymierne to takie, które w jakikolwiek sposób jesteśmy w stanie zapisać w postaci ułamka zwykłego. Natomiast liczby niewymierne to takie, których zapisać się w ten sposób nie da. Dlatego są tu na przykład pierwiastek z 2 czy 5 pierwiastków, czy pierwiastek piątego stopnia z 7, ponieważ one mają rozwinięcie dziesiętne nieskończone. Pi jako liczba również ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone i minus pi no w zasadzie tak samo tutaj mogło być minus pierwiastek z 2, ponieważ one nie kończą się i nie jesteśmy w stanie ich zapisać w postaci ułamka zwykłego. Natomiast zielony zbiór to są liczby wymierne, czyli jesteśmy w stanie, że tak powiem, wymierzyć, czyli zapisać w postaci ułamka zwykłego. I czy trójkę, czy minus siódemkę, czy 1/4, która już jest w postaci ułamka zwykłego, jesteśmy w stanie zapisać w postaci ułamka zwykłego. Natomiast mogą być wątpliwości, bo tutaj wpisałem 0,3 w okresie, co znaczy, że to jest 0,3333333 i tak w nieskończoność. Ale już na jednym z filmów, który będzie lub był, także możecie sobie zerknąć na kanale, pokazałem wam, jak zamieniać ułamki z rozwinięciem dziesiętnym nieskończonym, ale okresowym, na ułamki zwykłe. Jest taki sposób, taki trik można powiedzieć, i my to potrafimy, czyli da się to zrobić, czyli jest to liczba wymierna. Teraz dalej. Wśród wszystkich wymiernych jest zbiór błękitny, czyli liczby, które są liczbami tak zwanymi całkowitymi. Całkowite, czyli bez kawałka tak jakby, tak? Czyli to są wszystkie liczby pełne. 4, 2, minus 1, 108 i 0 również jest liczbą całkowitą. A wśród liczb, tutaj w sumie nie wypisałem, to sobie wypiszemy od razu. Wśród liczb całkowitych mamy też jeszcze podzbiór liczb naturalnych. Liczby naturalne, czyli wszystkie całkowite, które są dodatnie, czyli powyżej zera. Czyli to jest 1, to jest 2, to jest 1000, to jest 34 i tak dalej, i tak dalej. I w zasadzie to jest wszystko, co musicie wiedzieć o podziale liczb, natomiast musicie go znać.